I ruszyły. Któż tam poprowadzi? Bardzo dobrze Zireael przyjęła start i ona jest na froncie. Zireael, do przodu przesuwa się Fanny Mendelssohn. A nie, przepraszam, to nie Fanny Mendelssohn. Oj, tam strasznie walka o prowadzenie. Z przodu jest Killing Me Softly na pewno. Jest także Miss Kiss, Show Me Your Heaven, ale ponownie na front wychodzi Zireael. Zireael na drugiej pozycji teraz jest Elvas. Zireael, Elvas, a więc dwa konie trenera Wyrzyka na czele. Zireael, Elvas na trzeciej pozycji Luaithrion, na czwartym miejscu galopuje Killing Me Softly. Blisko jest Show Me Your Heaven. Później niewielki odstęp i Lyudochka razem z Miss Quiz, a już daleko za stawką Nadworny. Za moment prosta finiszowa wyprowadza Zireael, ale środkiem toru znakomicie Elvas. Elvas Zireael, Elvas Zireael finiszuje e, Luaithrion i Luaithrion obejmuje prowadzenie, a polem znakomicie Damask Blade oraz Miss Kiss. Damask Blade, Damask Blade, Damask Blade ucieka, Damask Blade, tam już chyba zostaje walka o drugie miejsce. Damask Blade z przewagą na drugim miejscu, Luaithrion na trzeciej pozycji, Miss Kiss i na czwartym miejscu Zireael.